Po opuszczeniu zakonu zacząłeś robić coś jednak zbliżonego do swojego wcześniejszego, nazwijmy to, powołania, tak?
Mówisz o jubilerstwie na poczcie czy o katechezę?
O katechezie.
<laughs>
Ale to może faktycznie opowiedz o tym, co robiłeś po.
Znaczy po to w ogóle wylądowałem w Lesznie, w mieście, w którym de facto znałem tylko jednego ex-zakonnika z roku starszego ode mnie, wspaniałego człowieka z jego rodziną.
Mhm.
Na moment mnie przygarnęli na jakiś tam czas, no byłem tam przez jakieś parę dobrych dni bez pracy. No, udało mi się później, dzięki uprzejmości tam mieszkańców i jego znajomych, udało mi się znaleźć pracę jako złotnik w zakładzie złotniczym. Byłem już tak głodny i tak w ogóle zmęczony nic nie robieniem, tylko szukaniem tej roboty, że udawałem na tyle skutecznie, że Pan uwierzył, że się na tym znam, że niby tam na czyszczeniu biżuterii. Widocznie byłem manualnie sprawny i pozwolił mi się w to bawić. Byłem tam dosyć krótko. Potem wróciłem do Bytomia, to szukałem pracy w Bytomiu długo, bo prawie że rok, nic się nie udało znaleźć. Wylądowałem w urzędzie pocztowym w magazynie. Bardzo fajna praca, żadnych ludzi, 10 tysięcy kartek. Moje zdanie polegało na tym, że każdego dnia chodziłem, liczyłem, ile kartek sprzedano, prawda? A czy nie, że wszystkie 10 tysięcy, tylko na okienkach ile sprzedano kartek. Praktycznie wszystkie były brzydkie, więc sprzedaży żadnej nie było. No i później biegałem tylko z tym raportem do jednej sympatycznej księgowej, wracałem do siebie i wygrywałem konkursy radiowe przez telefon, no bo nudziłem się de facto, nic tam nie robiłem konkretnego. No i wtedy odkryłem, że raczej to chyba nie jest moje miejsce. Zacząłem tęsknić po prostu za ludźmi i odkryłem, nagle oświeciło mnie w tym miejscu pustelniczym, że przecież kończę studia teologiczne, może będę katechetą. No i tak się zaczęła moja przygoda z katechezą, że najpierw złożyłem prośbę tu i ówdzie, pukałem do jednych, drugich drzwi, no i wylądowałem w końcu w szkole.
Mhm. I co? To jest to? To jest ta praca właśnie? To jest to, co chciałbyś robić już?
Znaczy, na pewno chciałbym to robić, gdyby to było opłacalne.
Mhm.
Pokazywałem Ci koszulkę dla mojego projektu, że jako nauczyciel jestem dumny z tego, co robię, ale wstyd mi przed ludźmi, ile zarabiam.
Mhm.
A to ma chyba w Polsce praktycznie co drugi obywatel. Śmiało tak mogę powiedzieć. Więc czy to jest to? Nie wiem, trudno powiedzieć. Jak znajdę coś lepszego, to na pewno po tej linii pójdę.
Mhm.
Mam rodzinę.
Mhm.
Nie ma sentymentów. No niestety. Lubię to. Po raz pierwszy w życiu wykonuję coś jako zawód, co lubię.
Mhm.
Naprawdę jest moją pasją, lubię to. Lubię spotykać takich ludzi jak ty, jak Tomek. Te przyjaźnie są długotrwałe. Do dzisiaj wspominam moją miłowaną czwartą B, która zawsze będzie miłością mojego życia. Tych ludzi naprawdę pokochałem.
Śmiem twierdzić, że również z wzajemnością, bo bardzo dobrze nam się spotykało, pracowało. No rewelacyjny, błogosławiony czas i chciałbym to robić, ale jak będzie? No wiadomo, że nastroje antykościelne w Polsce są bardzo mocne. Biorąc pod uwagę duch czasu, że ten coraz większy chłam antychrześcijański przyjdzie i antykatolicki z zachodu, obawiam się o trwałość katechezy w szkole, czyli o trwałość mojej pracy.
Mhm.
Nie chciałbym jej stracić, kiedy będę miał ponad 50 lat, więc myślę realnie o zmianie pracy. Tylko no teraz w czym byłbym dobry w moim wieku? 40 lat, kto mnie do pracy przyjmie? Nawet kopać rowów za bardzo się nie nadaje zdrowotnie, więc chociaż tej pracy się nie boję. Kopałem przez wiele lat jako telefonista w kopalni, więc nie ma problemu. Ale niestety no, realia są jakie są. Jeżeli coś znajdę, wymyślę, może jakąś naszą firmę wymyślimy, Sławku, to wtedy w to pójdę na pewno.
Dałeś sobie szansę i napisałeś książkę. Opisałeś swoje wspomnienia z zakonu. Dało ci to satysfakcję? Czy to jest to, co chciałeś zrobić? I wreszcie, czy będziesz dalej w tym kierunku szedł?
Na pewno chciałem oddać hołd moim braciom w taki sposób. Wkurzałem już te wszystkie medialne jakieś tam zapraszania eksów, takich, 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 którzy tam wylewali wiadro pomyj. Mówi się tak, że kapitan powinien opuścić ostatni okręt. Jeżeli jakiś ksiądz odchodzi i wylewa wiadro pomyj na tych, którzy go wykształcili, zostawia swoich wiernych, to raczej nie jest dobre i godne pochwały. I powinniśmy to nazwać po imieniu, że on opuścił swoich wiernych, że on pierwszy uciekł, że on się poddał. To jest zły znak czasów. Niestety. Natomiast ja chciałem oddać hołd tym ludziom, którzy trwają, którzy są, którzy dali mi bardzo wiele. I to był taki jeden z pomysłów. Natomiast marzeniem zawsze było pisanie. To jest moje wielkie marzenie. Czy potrafię to, ewentualnie czytelnicy mogą sami ocenić. Sam czytałeś, sam sprawdzałeś, pomagałeś mi. Dzięki uprzejmości wielu osób się to udało zrealizować, że mogę im podziękować w ten sposób. Nie prosiłem ich o pomoc. Nawet, szczerze mówiąc, nie prosiłem ich niejako o zgodę na to, że ich imiona podaję. Autentycznie na pewno nie chciałem ich obrazić. Mam nadzieję, że nikt z nich się nie obraził za teksty, które tam są i historie z nimi wzięte, ale myślę, że to jest taki naprawdę kamień milowy, żeby ludzie lepiej zrozumieli tych ludzi tam będącymi za murami, że oni, mimo że mieszkają za murem, są bardzo, bardzo blisko nas. Każdego dnia się przecież modlą za nas wszystkich. Każdego dnia.
Mhm. To co będzie teraz z tobą?
Teraz co będzie ze mną? Za chwilę pojadę do moich dzieci, znaczy do mojej żoneczki, mojej córeczki. Obie tak traktuję bardzo czule, więc jak dzieci, więc za chwilę do nich pojadę. No będę z nimi miły wieczór spędzę. A w sobotę jadę znowu do Krakowa, do braci, tam z nimi będę walczył. W seminarium będę zmagał się z braćmi klerykami. Bardzo fajni ludzie. Przyszłość Kościoła, przyszłość duchowieństwa. No cóż, może któryś kiedyś z nich jak zostanie szoferem, znaczy, przepraszam, biskupem, to ja może będę szoferem. <laughs>
A w nocy, w ciemności, przy latarce, pod kołdrą napiszesz kolejną książkę?
Piszę, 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 piszę. Cały czas. O Bożej radości.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.